Stanowiska bojowe.
Dzień dobry, witam Was tym razem w World of Warships, gdzie będę strzelał okręty. Bitwa jest dość stara, nagrana jeszcze przy starych ustawieniach graficznych, dlatego jakość jest taka, jaka jest, więc proszę nie regulować odbiorników, bo lepiej nie będzie. Do bitwy wypłynąłem radzieckim pancernikiem piątego tieru, to Piotr Wielki. No i spróbuję tutaj coś sobie postrzelać. Już pokazują się samoloty przeciwnika, które mnie wykryły w tym momencie. No ja na wszelki wypadek tutaj sobie zaznaczam zasięgi. Lubię, jak są widoczne na minimapie, to trochę jednak pomaga. No, udało się strącić jeden samolot, drugi samolot. No i za chwilę tej eskadry nie będzie. No i pokazują się na mapie przeciwnicy. Na nieszczęście w tej bitwie są aż 4 niszczyciele przeciwnika i lotniskowiec. To oznacza tylko tyle, że będzie dużo torped. Dla pancernika to jest niedobrze, bo wykręcić torpedy jest bardzo trudno, a odebranie takiej salwy torpedowej to jest strata bardzo duża w HP. Póki co staram się tutaj namierzać i coś strzelać właśnie do tych niszczycieli, co oczywiście z pancernika nie ma zbyt wielkiego sensu. No ale pierwszy strzał, oczywiście poszła tutaj salwa w wodę, bo niszczyciel wykręcił po strzale. No a ja szukam cały czas celu dla siebie.
Tu jest krążownik, który wypływa zza wyspy. No ale przestał być podświetlany i nie mam do czego strzelać. Jest kolejna eskadra z lotniskowca, kolejne zestrzelone samoloty. No ale tu przeciwników jest trochę za dużo, dlatego zacząłem się wycofywać. Zwłaszcza, że ten lotniskowiec upodobał sobie naszą stronę do nalotów, no i te niszczyciele nieszczęsne. Jest następny krążownik. To jest Mołotow, strzał do niego i wpadła cytadela. Za blisko 12 tysięcy, no to już jest coś, to już jest coś. Już taki odważny ten krążownik nie będzie. To jest niszczyciel na ogryzku, jak gdyby się udało trafić, to może by był frag. No ale zaczął wykręcać, już nie było sensu do niego strzelać. Następny krążownik, też strzał do niego, no ale w międzyczasie zniknął i cała salwa poszła w morze. Mołotow przestał się wyświetlać, zniknął. Teraz ładnie pokazuje burtę. Ja czekam na odpowiedni moment. Strzał. No i z takiej salwy tylko 3000 uszkodzeń weszło. Mało strasznie. No na szczęście tego Mołotowa już nie ma. Za chwilę ktoś go wykończy. O tak. No, zginął też niszczyciel. Nasz niszczyciel przyjmuje punkt A. No ale ma towarzystwo, jak widać. Płyną do niego torpedy. Zatopiły go, ja strzeliłem do niszczyciela.
No i wpadła wstęga za obronę na tym niszczycielu. Jakieś tam uszkodzenia weszły. Dobre i to. Tutaj jest Koenig. Czekam na przeładowanie, żeby móc do niego strzelić. No sorry stary, nie, na przybliżeniu nie widać komu wpływam w rufę. Salwa w Koeniga. Za całe 1000 HP. No ale Koenig jest skontowany i trudno tutaj będzie więcej z niego ściągnąć. Teraz dopiero wykręca, pokazuje burtę. Biorę, czekam na koniec przeładowania, strzał. No i może coś tam wejdzie. No, prawie 7000, to już jest coś. Jeszcze raz przeładowanie i jeszcze raz będę strzelał do tego Koeniga. No ale tu wpłynął za wyspę i samego okrętu już nie ma. Nie wiem, co on tam wyprawia, co robi, czy wykręca, czy płynie prosto. Na minimapie widać raczej, że będzie płynął prosto, więc ustawienia działu zostawiam i strzelam. Czekam, co tam z tego wyjdzie. No 6700 to jest całkiem przyzwoite trafienie. No tutaj jest Nowy Meksyk. Problemem będzie to, że on płynie przy linii i nie do końca będzie wiadomo, jak się zachowa. Linia jednak zmienia trochę charakterystykę, z jaką płynie okręt. No i tutaj widać, że salwa była zapuszczona przed dziobem. Wpadło tylko 1000 HP uszkodzeń. Za to zza wyspy wypływa Ranger. Jest skontowany do mnie, ale i tak będę do niego strzelał. Poczekam tylko na przeładowanie. Poszła salwa i 2700. Mało, mało. Za to tutaj już jest ten Nowy Meksyk. Odpłynął trochę od linii, jest bardziej przewidywalny jego kurs.
Niestety Nowy Meksyk patrzy się na mnie, prawdopodobnie będzie strzelał w moją stronę. Dlatego wyprostowałem okręt i strzelam tylko z przednich dział. Padły uszkodzenia za 2000, ta salwa poszła na okręt za mną. Ja teraz postanowiłem wpłynąć na wyspę, żeby mieć możliwość strzelania z tylnych wież. I wpadły uszkodzenia za 4,5 tysiąca. Odwracam trochę kurs, żeby się skontować i może jednak wyminąć ten ląd, ale nie, wpłynąłem sobie w niego. Jest za 11 tysięcy uszkodzenia wpadły, uszkodzona też jedna z wież. Mam możliwość strzelania z tylnych dział. No i teraz już zrobiony frag na tym Meksyku. No, ta strona wygląda na to jest oczyszczona. Niestety przeciwnicy przejmują nam punkt B. Mamy przewagę w okrętach i w punktach na pasku. Problem polega na tym, że przeciwnicy mają aż dwa niszczyciele, my nie mamy żadnego. I teraz gdzie one są? Jeden na pewno stoi tutaj w dymie. Pokazał się ten Ranger, no ale to już dla mnie nie będzie cel. Gdzie jest niszczyciel drugi i gdzie jest pancernik? Ostatnie pozycje pokazują, że są gdzieś w okolicach punktu B. No, ginie Ranger. Pokazał się pancernik, to jest też bliźniaczo Piotr Wielki. Ostatnie samoloty z lotniskowca przeciwnika zaraz powinny były zginąć. A mnie coś wykryło. To jest na pewno ten niszczyciel, tylko gdzie on teraz jest? To jest Piotr Wielki, ale gdzie jest niszczyciel? Gdzie jest drugi niszczyciel?
O, jest pierwszy z nich. Prawie z całym paskiem. To jest Piotr Wielki. No dla mnie to jest, ten pancernik jest lepszym celem niż niszczyciel. Tyle tylko, że płynie do mnie dziobem. A mnie wykrył, ja wykryłem drugi niszczyciel, to jest Minekaze, na 5 kilometrach. Ja jestem na przeładowaniu, zaznaczam go dla artylerii dodatkowej. No ale on ma strasznie dużo życia, żeby dodatkowa mogła mu jakąś krzywdę zrobić. Teraz muszę ostro skręcać na prawą burtę, a Minekaze puścił do mnie torpedy. I przyjmę wszystkie. Dwa zalania, jeszcze dwie torpedy i z całego paska HP, jaki miałem, zostało mi nic.
Dziura w kadłubie! Szybko nabieramy wody!
Oczywiście włączyłem naprawiarkę, gaśnicę, żeby zlikwidować te zalania po torpedach.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Strzał do niszczyciela za 2000. Dobrze, że on teraz musi te torpedy przeładować. Moja dodatkowa artyleria nic nie robi, bo jest źle skontowane.
Torpedy od rufy!
Minekaze puścił do mnie torpedy. Jedne, drugie. Jedne udało się wyminąć. Ja mam przeładowanie, strzelam do Minekaza. No i udało się go ściągnąć.
Zatopiliśmy wrogi niszczyciel.
Wykręciłem te torpedy, które puścił niszczyciel.
Torpedy od sterburty!
I jeszcze dwie do mnie torpedy płyną, a w tym czasie przeciwnicy tracą drugi niszczyciel, tracą pancernik i bitwa jest wygrana. Jak widzieliście, udało mi się pancernikiem wykręcić niszczyciela. No, to jest spore osiągnięcie moim zdaniem. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki do prześledzenia. Cześć!